Hej widzowie, dzisiaj gramy w grę Foodziki. Byliście już w Żabce i je widzieliście? Ja już tak, byłem w Żabce. Można je wygrać za, za zdrapki, ale miałem zdrapkę, się nie udało. I tak wygląda gra. Bardzo fajna, to jest od oryginalnej Żabki. No i widzicie, tutaj się gra i chyba się łapie foodziki, bo to tak się ta gra nazywa. W- Więc spróbujmy w nią zagrać. Dobra, ładuję nam mapę. Co to za dom, jakieś żabki ogromne. Musimy szukać fudzików. O nie! Ja gonię burgera. Wszyscy gonią burgera. Nie wiem, kto zdobył burgera. Na pewno nie ja. Nie, ja, ja zdobyłem burgera! Ja chyba. Ja szukałam fu- chudzików. Gdzie są chudziki? Czy jak one tam miały? Co to było? Dlaczego ja się jakoś przewróciłam? Jakbym umarł. Oni fudzika gonią? Nie ma fudzika. Ktoś znalazł fudzika. No gdzie są te chudziki? Chudziki, srudziki. Chudziki, trupciki. Gdzie jesteście? Jakiś gościu mnie do znajomych dodaje. Jej. Gdzie te fudziki są? Ludzie ich znaleźli. Co to za zielony glut jakiś? Widzicie chudzika, że tak biegacie? Co oni tak biegają? Czy tu nie ma chudzików? Idę za tą babą. Może ona chudzika zna. Tu jest fu- chudzik? Może jest. Ojej. Tu go nie widzę jakoś. No gdzie są te chudziki? Był jeden na starcie, a innych nie ma. Ukradli mi chudziki?
Mi chudziki, miałem trzy. Czy dwa. No o co chodzi? Ta gra jest jakaś zlagowana, to tylko jeden chudzik był, a ludzie znajdują po milion tych chudzików. O, mam z powrotem trzy. To są... Ile zebraliśmy tych chudzików, czy co chodzi? Są punkty za te chudziki? Ja nawet ich nie dostałem, a mam jakieś punkty. Gdzie jest chudzik? Na początku się wszyscy rzucili na jednego. To... Nie, myślałem, że to chudzik jakiś był. Jak był, to ja nie wiem. A, tu był slime, no tak. A który, jaka ta... O co chodzi? Dlaczego ja nie jestem na miejscu? Ja nie rozumiem tej gry. Łap chudziki, złapałem jednego, no i co? No i niby miałem najwięcej punktów. Co tu jest? Jest coś za Robuxy? Co to jest? Frytka. A jakiś kod? A, to kod za te paragony, bo tam był niby. Mówili. W tym solo za czternaście sekund. Ja se po kawę idę. Coca-Cola? Chyba. Taka czerwona jakaś puszka. O, jakaś inna mapa. Takiej nie było. A to są różne mapy. Ja myślałam, że to jest tylko jakaś jedna. A, nam pokazuje, jak gdzieś chudzik jest. A tu nam nie pokazywało. O, co to? Za jakieś burgery się zrobiły. Co się z tego chudzika stało?
A może ja nie powinnam ginąć po prostu. Ja szukam chudzików. Gdzie jesteście, chudziki? No na razie to chyba nie ma, bo nie pokazuje, żeby były. To chyba tylko na początku był chudzik. Dlaczego tu się burgery pojawiły, jak on... No tak, on jest burgerem, no ale... To jest trochę dziwne, widzowie. Mogę ginąć. Sam sobie mogę walnąć. Nie uciekaj, gościu. On szuka chudzików, ludzie. Tylko bzz. Tak pięścią się walnąłem. Baba nie wie, co robić. Ja tu się rzucam na kogoś. Ej, ja, jak mam bieg, to nie muszę włączyć, bo się samo włączy. Super skakanie. I widzowie też pro... dziękuję, jak mnie zasubskrybujecie. Dobijamy tysiąc subów. I jakoś tam nam idzie. Powoli, ale idzie. Już nagrywamy tylko od maja, więc szacun dla was, widzowie. No bo shortsy, a tak to, to nie nagrywam regularnie. Więc to się liczy, bo wtedy miałem jakieś zero subskrypcji, więc jakbyśmy wtedy zaczynali od maja. Ja nie wiem, ja chodzę za tym tym, bo wygrał ostatnio. Ten skacze gdzieś. Ja tu skaczę, nie wiem, co robi. Ja za tym Leonem chodzę.
I kto wygrał? No znowu ta U W, U, U W znowu ta U W. Glitchoch i jakaś Lulu. Widzowie, ja nie wiem, ta Delulu to jest jakaś dziwna. U W oczywiście tyle. O, takie maszyny widziałem, podobne były w Żabce. A czy takie oryginalne powstaną? Ten glitchor ma ósmy poziom. Chyba długo w tą grę gra. Ja mam pierwszy. No baba, nie przeszkadzaj. Baba chce mi na, usiąść na łeb. No znowu to ten jesienny halloweenowy domek. Ja go nie chudzika. A ja muszę skakać na niego. Ja chodzę za tą Lolo, czy jak ona tam miała, ta babka, co wygrała tam. Za Lolo nie, bo Lolo to chyba na trzecim tym była. Za tą U W. Tak, ona się U W nazywała. Ta U W jest jakaś dziwna. O, tam jest U W. U W po prostu szuka tych, tych. Co ja za nią latałem, to ja nie wiem. Ja za nią latam, bo ja nie wiem, co ja mam robić. O, U W zniknęła.
O nie, my przegrywamy. Punkty nam zabrało. No gdzie są te chudziki? Jeden tu leci, a jeden tu nie leci. O co chodzi? Łap chudziki, jeden idzie, a później żadnego nie ma. To jest nienormalne. No jak nowy poziom? Co to jest? Skąd mamy ten poziom? Ja nie rozumiem tej gry, widzowie. No bardzo nie rozumiem tej gry, o co w niej chodzi. Łap chudziki, no wiem. Idę, łapię chudzika, a później już ich nie ma. Mamy trzy punkty. To wygrywamy czy przegrywamy? Ja nie wiem. To jest jakieś dziwne. Lulu. Lulu, co robisz? Lulu tutaj się znika? Ojej! Tak jak ta U F zniknęła tu? No nie no, znowu jakaś tralala. No i jakiś Fortnite wygrał. Team player. Ja nie wiem, widzowie, o co z tym chodzi. No widzowie, nie wiem, nie wiem, o co z tym chodzi. A wy wiecie? Jej. Ludzie mają po dziewiątym levelu. A ja nie wiem, o co chodzi. Frytka. Daj like, fort i... O, jakaś mapa trzecia. Nieważne, później tą frytkę może. A co jak to jest na serio zdobycie tego ogromnego? Gdzie jest Bułas? Bułasa, chcę Bułasa. Gdzie ten Bułas uciekł? A, bo my chyba ich nie widzimy później. A my mamy ich szukać.
Dlaczego zawsze tego samego musimy gonić? Gdzie one się ukryły? Ja gonię Lulu, nie wiem, o co chodzi. Co? To pa widzowie, bye.